Witam, dzisiaj mam na sprzedaż tą konsolę małą PS1, czyli 102. W skład będzie wchodził tak, dwa pady, zamienniki nowe, jeden, drugi, karta pamięci, wygląda na oryginalną, to będzie jedna sztuka. Zasilacz jest oryginalny Sony 7,5 V i kabel cincze oryginalny. I do tego dam, jak znajdę, o, ma, dobra, no każdy ma różny telewizor. Dam jeszcze to, nie? Może i to będzie w zestawie i 10 gier. Nie wiem, może się z grami coś zmieni, będzie więcej, ale na tą chwilę jest 10. Ona była wyczyszczona, obudowa też. Obudowa jest ładna. Ją wybieliłem. Gierki, jak chcecie sobie nagrywać, to wystarczy sobie wpisać w Google PS1 ISO
Truth is, Tanner, 3 years on the department.
i są gierki za darmo. I nagrywać z prędkością 4. A jak macie te nowoczesne nagrywarki na USB, tam jest najniższa prędkość 10, no to nagrywajcie dziesiątką. No, nie będę to tak super nagrane jak tą czwórką, ale dają radę. To trzeba te testy przejść. Dobra, nie będziemy marnować czasu.
Cena chyba tam, ja już ją wystawiłem, 300 zł. To macie komplet gotowy do grania, nic nie musicie kombinować. Miał być jeden oryginalny pad, ale w tym oryginalnym padzie nie działają mi tutaj krzyżyki. Tam gumkę próbowałem wymienić, też nic nie dawało. Chyba jakaś głębsza awaria, będę musiał posiedzieć. Po prostu będzie jak naprawię w innym zestawie. No ale jakby był oryginalny, to by ta konsola kosztowała 350. A tak naprawdę ja gram tymi padami. Nie wiem, mi się nimi lepiej gra jak tymi oryginalnymi. Ja też mam swoją konsolę. Nie wiem, mam te pady i jestem tak zadowolony z nich, że i są nawet lżejsze.
The green flag is out.
Ale mnie zepchnął, ale dziad jeden. Tutaj jeszcze można sobie poustawiać jego parametry, że on będzie szybszy. Spoiler tylny można ustawić. Tyle, że on wiadomo będzie niestabilny, nie? Ale szybkość będzie miał dosyć szybki, naprawdę. Gorzej na zakrętach, nie? To kiedyś tak graliśmy z bratem w to. To można koło stracić, tylko nie wiem, czy to uruchomiłem tą opcję. To tak graliśmy, że wszystkich niszczyliśmy.
Dobra, kurwa. Się wczułem. Jeszcze jedną. Bo będę robił PlayStation 2. Tam lasery mam nówki, przyszły mi. Tam w jednym miałem dobrym, ale tam CD mi słabo czytał. Tego postanowiłem wymienić w tej dwójce. Zamówiłem dwa nowe. Kolejna konsola mi też idzie. Dwójka. Jeszcze będę miał tą z tym cyfrowym napędem. Tylko muszę jeszcze ją zrobić. Ale ona już tam mam klienta, to raczej nie wiem, czy będę wystawiał. <laughs> Fajna ta gierka jest. Zręcznościówka, nie? A, czekaj, jak ja to mam? Aha, skacze się. Kurde. Aha, już to mi się nie da. O kurde, dwa razy wcisłem. Dobra. To będzie na tyle. Nie będę przymulał o głupotach. Do następnej konsoli. Narka.